Do Radłowa zjechało kilkaset gości z Polski i z zagranicy. Wszystko za sprawą trzeciego Światowego Zjazdu Radłowian. Chcemy kultywować naszą tradycję, ale także mocno stawiamy na integrację. Kolejny Światowy Zjazd Radłowian to dobra okazja, aby się spotkać i powspominać. To także możliwość pokazania naszym rodakom z całego świata, jak zmieniła się i zmienia się nasza gmina, mówił burmistrz Radłowa Zbigniew Mączka.
Nazwa brzmi dumnie, ale tak jest, bo tutaj dumni mieszkańcy przyjechali. Właśnie przed chwilą rozmawiałem z profesorami, z prokuratorem generalnym też przyjechali, cieszą się z tego, że Radłów się rozwija, zmienia się przez kilka lat. To jest święto, które chcemy zjednoczyć się, wspólnie pobawić się, celebrować to, co nam się udało, pomyśleć o przyszłości, co zrobić, aby było jeszcze lepiej w Radłowie, żeby ludzie chcieli tu żyć, mieszkać, wychowywać swoje dzieci, bo to jest podstawa, żeby gmina się nie kurczyła. Myślę, że to, co się działo przez te kilkanaście lat, pokazało wielką determinację i chęć odnowy całej gminy przez wszystkich mieszkańców. I dlatego też słowa wdzięczności dzisiaj skierowałem przede wszystkim dla wszystkich mieszkańców za to, że współpomagali, że my taką więź duchową mamy, aby my się wszyscy rozumieli, abyśmy byli w wielkiej rodzinie. Cieszymy się sukcesami, niepokoją nas porażki, wyciągamy wnioski, ale tym wszystkim się potrafimy bawić, cieszyć się z życia. Ja zawsze, kiedykolwiek, czy mówiłem, czy pisałem słowo do Radła, tłumaczyłem ludziom, że życie mamy jedno i z tego życia trzeba czerpać jak najwięcej natychmiastowo. Tak profesor Ziejka, który mówił, żył, tak by jego dzień był ostatni. Tak miał ułożony dzień dokładnie, tak by go jutro miało nie być, żeby wykorzystać tą każdą chwilą, którą ma. Czasami to przesypiamy, czasami to przebawiamy. Wszystko musi być to zrównoważone. Musi być czas na naukę, czas na wszystko i czas na normalną zabawę. Wczoraj bawiliśmy się, Wojtek Cugowski był, była zabawa taneczna, tańczyłem na parkiecie też z ludźmi. Z Ameryki przyjechali znajomi na ten dzień, czyli ten Światowy Zjazd Radłowia jest faktycznie Światowym Zjazdem Radłowia.
Fajna atmosfera, bardzo dużo ludzi i będziemy się dobrze bawić na pewno.
Na wszystkich przybyłych czekało wiele atrakcji, to m.in. cykl imprez sportowych czy występy zespołów muzycznych. Mogliśmy podziwiać musztrę paradną w wykonaniu Młodzieżowej Orkiestry Dętej OSP z Krasocina.
Nie tylko mówicie o tym, jakim jesteście fantastycznym, zintegrowanym społeczeństwem, ale po prostu udowadniacie to każdego dnia. Są już takie imprezy, że bardzo pilnie patrzę do kalendarza, czy w tym roku znów się odbędą i czy będzie można przyjechać, zaśpiewać, posłuchać, porozmawiać, uczestniczyć. Naprawdę Radłów ma to coś w sobie, ma tę atmosferę, ale ta atmosfera i to coś, to są właśnie wspaniali ludzie, którzy tutaj mieszkają.
A zwłaszcza Radłów pokazuje taką więź z narodem, z Ukrainą. I też dzisiaj była taka okazja do tego, żeby podziękować osobom, które przyczyniają się do tej pomocy. To też taka sposobność, prawda, żeby akurat w takim dniu jak dzisiaj zwrócić się do tych osób.
Tak, oczywiście było kilku pracowników też nagrodzonych za długoletnią pracę i zaangażowanie. I prezeska Fundacji Most Przyszłości Diana Dębicka-Mączka dostała Brązowy Krzyż Zasługi od prezydenta właśnie za działalność charytatywną. Wiadomo, że ta działalność charytatywna jakby uwidoczniła się najbardziej w okresie tej strasznej wojny, którym Rosja napada na Ukrainę, ale działalność charytatywną wspólnie prowadziliśmy już od paru lat i bale charytatywne, na które mnóstwo gromadziliśmy pieniądze i wtedy pomagaliśmy dzieciom tutaj dotkniętym chorobami w Polsce i tak do tej pory się dzieje. Pomagamy tym dzieciom i tamtym dzieciom, ale w większości teraz wiadomo, że pomoc skierowana jest dla Ukrainy, bo tam co się dzieje, to jest tragedia. I zaprosiliśmy zespół Barwy z zaprzyjaźnionego miasta Sambora i nawet ich występ, który teraz był, był oklaskiwany przez wielu ludzi.
Było też widać wzruszenie na twarzach niektórych.
I wzruszenie. Ja widziałem, wie pani, mężczyznę, który płakał, jak oni występowali w tych strojach wojskowych i udając ojców wojskowych i przytulający swoje dzieci. I całkiem ten występ, który oni byli 5 lat temu, to był taki żywiołowy. Oni cieszyli się, pokazywali tą kulturę swoją ukraińską, wie pani, a dziś wszystko i te pieśni, wszystko przerażające, wszystko dotyczące wojny. Czyli ich dotknęło niesamowicie. Dlatego ich zaprosili, żeby tutaj byli w Wesołym Miasteczku, byli tutaj u księdza Augustyńskiego w Siemasze, zwiedzali Kraków, troszkę odpoczynku, troszkę oddechu od tego, co się tam dzieje. A tak powiedziałem tu ze sceny, ponieważ miasto zaprzyjaźnione Sambor, niedaleko granicy za Krościenkiem, 40 kilometrów, niby tam wojny nie ma, ale tam przecież są powoływani do służby wojskowej ojcowie, Bracia, którzy idą na wojnę i co tydzień 3-4 pogrzeby są. To jest tragiczna rzecz dla nich. Oni po prostu żyją w ciągłej traumie, w ciągłym przestraszeniu. Dlatego jak tu przyjeżdżają, chcielibyśmy, żeby oni troszkę odetchnęli. A to jest wspaniała młodzież. Wczoraj się bawili, tańczyli tutaj przy scenie, taką radość mieli, bo tam po prostu dziś, tam nikt się zabaw nie urządza, nikt koncertów nie urządza, bo po prostu ludzie są smutni i o czym innym myślą.
Dużo atrakcji dla każdego. Przybywają całe rodziny z tego, co widzimy. Tutaj już za nami stroi się orkiestra Dęta. No i gwiazda wieczoru, Enej.
No i tak, oczywiście chcieliśmy, żeby ludzi przyciągnąć czymś. Jest muzyka z Krasocina rewelacyjna, pokazywali pokaz a teraz dzisiaj grają i widzę, że tu ludzie się gromadzą. Wczoraj pogoda po prostu nie pozwoliła na to, ale wspaniałe stroje, wspaniały występ i to tak ma być. To świętowanie, celebrowanie tych sukcesów, które wspólnie nam się udało osiągnąć przez tyle lat, wymaga takiej uczty duchowej też i dlatego cieszymy się, bawmy się dobrze. Świętujmy do rana, bawmy się, cieszmy się, bo żyjemy w wolnej Polsce i żyjemy wśród ludzi bardzo dobrych, którzy chętnie pomagają i jesteśmy pewni, że w chwilach trudnych możemy liczyć na mieszkańców Radłowa, bo jak przylgnęli wszystkich nieznajomych praktycznie z Ukrainy do swoich domów i do dzisiaj mamy i ich pomagają, także to jest dobry odruch takiego serca.
Działalność pani jest no, ponad miarę, jeżeli chodzi o pomoc dla walczących z Rosją narodu ukraińskiego. I pan prezydent w ten sposób chciał podziękować za tą dotychczasową pracę, prosząc cały czas o dalsze wsparcie.
Pragnę dzisiaj w imieniu pana profesora Glińskiego, ministra kultury i dziedzictwa narodowego, bardzo serdecznie pogratulować wszystkim, których dzisiaj tu odznaczyłem. Szanowni Państwo, dla mnie jest to wielki zaszczyt, że dzisiaj mogę tu osobiście stanąć przed Państwem i te oznaczenia, te honorowe odznaki wręczyć. Szanowni Państwo, są to ludzie szczególnie zasłużeni dla rozwoju kultury właśnie Radłowa i ziemi radłowskiej. Radłowa, który coraz bardziej pięknieje, staje się coraz piękniejszy i do którego tutaj napływają nowi mieszkańcy. No, pragnę się pochwalić, że również, panie burmistrzu, jak pan wie, również mój syn wybrał właśnie tutaj Radłów jako miejsce swojego zamieszkania, a więc na pewno Radłów pod tym względem jest bardzo atrakcyjny, jeżeli chodzi o tereny.
Ale jeżeli, szanowni państwo, tu już stoję, chcę również bardzo serdecznie podziękować, że tu organizuje się takie, bym powiedział, oryginalne uroczystości, bo Zjazd Radłowian, Światowy Zjazd Radłowian to jest jeden, jedyny taki zjazd w powiecie tarnowskim. Nie ma takiej innej, takiej imprezy, gdzie by gromadzili się wszyscy mieszkańcy obecni, ale ci również rozsiani po całej Polsce, a nawet i świecie, którzy przyjeżdżają tutaj, ażeby wspólnie właśnie zobaczyć, jak pięknieje Radłów, jak pięknieje ziemia radłowska, a mnie nie trzeba do tego przekonywać, bo przecież, szanowni państwo, codziennie przejeżdżam przez Radłów, jak nie z tej strony, to przez Zabawę i widzimy, jak cały powiat tarnowski staje się coraz piękniejszy.
Na scenie zaprezentował się także lokalny zespół Mali Radłowianie.
No ludzie tutaj bez powodu nie przyjechali. Ludzi tutaj, myślę, że tutaj pół miasta na spokojnie jest, jeszcze okoliczne gminy, no i jest po co tutaj przyjeżdżać. Myślę, że impreza będzie do rana.
Jako iż mieszkam w Radłowie, właśnie mogę to samo powiedzieć co moi poprzednicy, że ludzie są naprawdę wspaniali, zgrani i z każdym można się tak naprawdę dogadać i atmosfera jest tutaj wspaniała i dlatego jeszcze osoby, które jeszcze nie są tutaj, a mają okazję przyjechać, to właśnie zapraszamy do Radłowa na Eneja.
Dla mnie ten klimat jest świetny, ten klimat Radłowa jest wspaniały, naprawdę. Mi się bardzo podoba.
Czyli co, zobaczymy was przy samej scenie tam, rozumiem?
Tak, będziemy najgłośniejsi tutaj.
Kulminacją trzeciego Światowego Zjazdu Radłowian był występ zespołu Enej.
Dałem ci kamień z wielkim love. Jedyne co ci mogłem dać, to kamień z napisem love.
Ja dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne co ci mogłem dać, kamień z napisem love. Hej! Ale ta historia ma też happy end, bo ten zwykły kamień, okazało się, że on ze złota był. To chyba mi się śni. Kochani, zróbcie wielki hałas! Hej! Jedno wyjście pozostało mi.